W naszej sieci mamy do dyspozycji modemy, które obsługują dwa standardy WiFi. Jeden to jest standard starszy, który działa na częstotliwości 2,4 GHz, drugi nowszy, który działa na 5 GHz. 2,4 GHz to jest starszy standard, on się dzieli znowu na kolejne podstandardy, zaczynając od B, G, N. Różnią się one przede wszystkim prędkością przesyłania danych bezprzewodowo. A w tej chwili obecnym takim najpopularniejszym standardem we wszystkich urządzeniach jest standard N. Przy 5 GHz w porównaniu do 2,4 możemy uzyskać większe transfery danych, natomiast każda przeszkoda pomiędzy nadajnikiem a odbiornikiem dosyć znacznie bardziej jest tłumiący ten sygnał przy tych wyższych częstotliwościach, czyli przy tym nowszym standardzie. Dlatego jeżeli chcemy uzyskać szybsze transfery, stosujemy sobie urządzenia na 5 giga, natomiast na krótsze odległości. Natomiast jeżeli chcemy uzyskać większe pole pokrycia tego WiFi w mieszkaniu, to będziemy prawdopodobnie zmuszeni korzystania z tego standardu 2,4 GHz. Nasze modemy obecnie instalowane u klientów działają w obu standardach, zarówno tym starszym na 2,4, jak i tym nowszym 5 giga. Wiąże się to z rozwojem wszystkich urządzeń, które na co dzień korzystamy, telefony, smartfony, telewizory. No już w większości obsługują ten nowszy standard. Także zalecanym jest używanie tego WiFi właśnie na tym nowszym standardzie, gdzie można troszeczkę większe transfery uzyskać w porównaniu do tego starszego standardu. Co w momencie, kiedy mamy słabą jakość tego internetu poprzez WiFi? Przede wszystkim nie wpadamy w panikę, tylko sobie pobieramy przykładową aplikację na telefon, które są darmowe, która służy do przeskanowania całego pasma WiFi, zarówno w tym starszym standardzie 2.4, jak i tym nowszym 5 giga. Co nam to daje? Możemy określić sobie, który kanał jest najmniej zajęty spośród wszystkich nadajników, które się znajdują w obrębie naszego mieszkania, bo wiadomo, nie tylko my mamy WiFi u siebie w mieszkaniu, ale ma jeden sąsiad, drugi sąsiad, trzeci sąsiad. Jest to w tej chwili standardem w każdym mieszkaniu. Za pomocą tej aplikacji, kiedy sobie znajdziemy najmniej zaśmiecony, w cudzysłowie, kolokwialnie mówiąc, kanał, możemy sobie ten nasz router przestawić właśnie w te najbardziej wolne pasmo, co umożliwi nam lepsze transfery po prostu danych tego internetu. Co zrobić, żeby modem działał lepiej, żeby ten internet działał lepiej? Przede wszystkim, tak jak wspomniałem wcześniej, przeskanować sobie te kanały, sprawdzić, który jest wolny. Jeżeli okazałoby się, że nasz nadajnik, nasze WiFi działa równolegle na tym samym kanale wraz z nadajnikiem któregoś z sąsiadów, to te dwie sieci będą się niestety zakłócać.
Można wtedy zadzwonić do naszego biura obsługi klienta i poprosić o zmianę kanału naszego urządzenia na taki kanał, który jest najmniej zajęty, który żeśmy wcześniej sobie mogli sprawdzić na jednej z darmowych aplikacji, które są ogólnodostępne w internecie.